Prawdziwa walka, prawdziwe emocje. Na galę Wojak Boxing Night zaprasza Wojak.
Szczególnie, nie tylko w Polsce. A wystąpi w niej reprezentant Anglii, zawodnik, który bił się na największych galach M M A na świecie. Powitajcie wielkimi brawami. Oto przed wami James Kolos Thompson! James Thompson, sto dwadzieścia siedem kilogramów, dwieście, a więc o dwieście gram ten limit jest przekroczony, ale już mam informację, że Mariusz macha na to ręką. Mariusz, czyli Pudzian. Wielkie brawa! Mariusz Pudzian Pudzianowski i prezent dla Jamesa Thompsona. Proszę bardzo.
Uh, James, four weeks ago you told Mariusz is ugly, ugly horse. Uh, impossible, you don't have mirror in home. I give you special gift, please. Look first in mirror.
Can I have one which isn't broken, Mariusz? You smashed it.
Drodzy Państwo, wrócimy do pytań zawodników wszystkich po, po gali. sto dwadzieścia trzy kilogramy. Mariusz Pudzian Pudzianowski. Zapraszamy do pamiątkowego zdjęcia. James Thompson, Mariusz Pudzianowski. Jeszcze chwila, jeszcze dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem godzin. I te ręce na pewno nie będą do upilnowania. Pudzian kontra Kolos. Thank you very much. Dziękujemy serdecznie.
W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.